Szczęść Boże, druga niedziela wielkanocna, święto Bożego Miłosierdzia. Posłuchajmy Ewangelii. Z Ewangelii według świętego Jana. Wieczorem w dniu zmartwychwstania, tam gdzie przebywali uczniowie, choć drzwi były zamknięte z obawy przed Żydami, przyszedł Jezus, stanął pośrodku i rzekł do nich: pokój wam. A to powiedziawszy, pokazał im ręce i bok. Uradowali się zatem uczniowie, ujrzawszy Pana. A Jezus znowu rzekł do nich: pokój wam, jak Ojciec mnie posłał, tak i ja was posyłam. Po tych słowach tchnął na nich i powiedział im: weźmijcie Ducha Świętego. Którym odpuścicie grzechy, są im odpuszczone, a którym zatrzymacie, są im zatrzymane. Ale Tomasz, jeden z dwunastu, zwany Didymos, nie był razem z nimi, kiedy przyszedł Jezus. Inni więc uczniowie mówili do niego: widzieliśmy Pana. Ale on rzekł do nich: jeżeli na rękach Jego nie zobaczę śladu gwoździ i nie włożę palca mego w miejsce gwoździ i ręki mojej nie włożę w bok Jego, nie uwierzę. A po ośmiu dniach, kiedy uczniowie Jego byli znowu wewnątrz domu i Tomasz z nimi, Jezus przyszedł, choć drzwi były zamknięte, stanął pośrodku i rzekł: pokój wam. Następnie rzekł do Tomasza: podnieś tutaj swój palec i zobacz moje ręce. Podnieś rękę i włóż w mój bok i nie bądź niedowiarkiem, lecz wierzącym. Tomasz w odpowiedzi rzekł do niego: Pan mój i Bóg mój. Powiedział mu Jezus: uwierzyłeś dlatego, że mnie ujrzałeś? Błogosławieni, którzy nie widzieli, a uwierzyli. I wiele innych znaków, których nie zapisano w tej księdze, uczynił Jezus wobec uczniów. Te zaś zapisano, abyście wierzyli, że Jezus jest Mesjaszem, Synem Bożym, i abyście wierząc, mieli życie w imię Jego. W Apokalipsie jest takie zdanie, które wypowiada Jezus. Jest to moje ulubione zdanie z Ewangelii. Nawet na obrazku prymicyjnym sobie to zdanie wypisałem, kiedy Jezus mówi o to wszystko czynię nowe. I rzeczywiście po zmartwychwstaniu, po swoim misterium paschalnym Jezus radykalnie wszystko czyni nowe. Gdybyśmy spojrzeli nie tylko na opis zmartwychwstania, ale także opis męki Jezusa Chrystusa, także Jego pogrzeb, to zobaczymy, że Jezus wszystko czyni nowe. To, co się po stworzeniu świata popsuło, Jezus naprawia. W ogrodzie wszystko się zaczęło i w ogrodzie rajskim jednocześnie wszystko się popsuło przez grzech pierworodnym. Zobaczmy, że Jezus czyni wszystko nowe właśnie w ogrodzie, tam gdzie zostaje złożone ciało Jezusa, pisze ewangelista Jan, był ogród. W tym ogrodzie był nowy grób wykuty w skale. Tamto ze względu na żydowski dzień przygotowania złożono właśnie Jezusa. I w ogrodzie On zmartwychwstaje, w ogrodzie On przychodzi Jezus zmartwychwstały jako nowe stworzenie. Przychodzi jako ten, dla którego już nie ma granicy śmierci. Śmierć została pokonana. To też jest ważne w tym kontekście, bo ktoś może powiedzieć, no tak, my mamy szczęście, bo od dwóch tysięcy lat, że Jezus zmartwychwstał. Co z tymi, którzy żyli przed zmartwychwstaniem Pana Jezusa, przed Jego życiem? To, że Jezus przychodzi pomimo drzwi zamkniętych, można powiedzieć kolokwialnie, pokazuje, że Jezus zagina czasoprzestrzeń. Przed stworzeniem świata przecież czas nie istniał. Bóg i Jezus jako Bóg również nie jest ograniczony ani czasem, ani przestrzenią. Dlatego też nie dopasowujmy tego naszego sposobu też postrzegania świata, myśląc też o rzeczach niebieskich. Znowu tutaj przypomina mi się słowo świętego Pawła, który mówi, że ani oko nie widziało, ani ucho nie słyszało, ani serce człowieka pojąć nie zdoła. Pojąć nie zdołamy, bo Bóg rzeczywiście przekracza, przekracza tą naszą rzeczywistość. To pierwsza myśl, że Bóg wszystko czyni nowe, jak On to czyni. Jest mowa w tej Ewangelii o tym, że Jezus pokazuje właśnie swój bok. Ojcowie Kościoła mówią, że na krzyżu z przebitego boku Jezusa, z którego płynęły krew i woda, woda, która oznacza sakrament chrztu, krew, która oznacza Eucharystię, i przez te sakramenty Chrystus czyni wszystko nowe, buduje nowe stworzenie, buduje swój Kościół. A zobaczmy, kiedybyśmy sięgnęli do początku stworzenia, do Księgi Rodzaju, to z boku Adama powstaje Ewa, powstaje stworzenie na samym początku. Z boku Jezusa powstaje nowe stworzenie, rodzi się Kościół, oblubienica Chrystusa, nowa Ewa. To jest niesamowite i to warto odkryć. To, co dalej robi Jezus, kiedy przychodzi pomimo drzwi zamkniętych, to tchnie na swoich uczniów. To, że mamy to życie nowe, to właśnie tchnienie Pana Boga. Tak jak właśnie w Starym Testamencie, w Księdze Rodzaju, to tchnienie Boga sprawiło, że Adam stał się istotą żyjącą. Ewa, pierwsza kobieta również. I potem wszystkie pokolenia ludzi żyjących stworzonych na obraz i podobieństwo Pana Boga. Jest taki piękny fragment również w Księdze Ezechiela, kiedy na pobite wojsko Bóg mówi: prorokuj, prorokuj do ducha, żeby duch mógł, mógł tchnąć życie w tych pobitych. I w tej wizji prorok opisuje, że te kości martwe zostały pokryte ścięgnami, pokryte ciałem i pokazało się wojsko bardzo, bardzo wielkie. Tutaj Jezus daje swojego ducha już nie wybranym, ale daje swojego ducha wszystkim, żebyśmy naprawdę żyli w pełni swoich sił, jako istota nie tylko cielesna, ale istota cielesna, psychiczna i nade wszystko istota też duchowa, żebyśmy żyli naprawdę podobni do Pana Boga, który nas stworzył, który takie wielkie talenty, możliwości w nas wpisał, bo jesteśmy rodziną też Pana Boga.
I wreszcie ostatnia rzecz z tej Ewangelii, to ostatnie zdanie, które zapisuje święty Jan. Wiele jeszcze innych rzeczy zapisano w tej księdze, ale tak naprawdę cały świat nie pomieściłby ksiąg, które trzeba było napisać, bo działanie Jezusa jest jeszcze większe, niż można to sobie wyobrazić. Ale to, co zapisano, zapisano po to, żebyście uwierzyli. To, po co ja teraz mówię właśnie do tego okienka, to wszystko, co słyszymy, co czytamy, kiedy otwieramy Ewangelię, jest po to nie, żeby manipulować, nie po to, żeby jakieś niegodziwe zyski osiągać, ale właśnie po to, żeby uwierzyć w Jezusa. W Kościele tylko i aż o to chodzi, żebyśmy uwierzyli w Jezusa. To jest mottem też tego kanału na YouTubie, właśnie żebyśmy uwierzyli w tego, którego posłał Ojciec, Jezusa Chrystusa, Syna Bożego. Tyle i aż tyle. A Jezus naprawdę może z nas czynić nowe stworzenie. Pozwólmy Mu na to. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.